Przed nimi nie uchroni się nawet najnowszy samochód. Ci złodzieje używają metody tak zwanej walizki. Ta walizka to tak naprawdę urządzenie, które przekierowuje sygnał z kluczyka, przez co twój samochód myśli, że kluczyk jest w pobliżu, zamek się otwiera, a silnik może odpalić. Szczególnie zagrożone są tutaj samochody właśnie z systemem bezkluczykowym. Jeśli zostawiasz kluczyki na przykład blisko drzwi do domu, a samochód na podjeździe, no to tworzysz idealne warunki dla takich złodziei. A jak się przed tym zabezpieczyć? Przede wszystkim pamiętaj, aby trzymać kluczyki jak najdalej od samochodu. Możesz też schować je w specjalnym etui blokującym fale radiowe lub po prostu włożyć je do metalowego pudełka. Metal, tak samo jak folia aluminiowa, po prostu zagłuszą fale z kluczyka. Albo możesz rozważyć lokalizator do samochodu taki jak notiOne G P S i G P S Plus. Lekki, kompaktowy, zmieści się w schowku czy pod fotelem, działa do dwóch miesięcy na baterii i w stu dziesięciu krajach, przez co możesz śledzić złodziei, nawet jeżeli wyjadą twoim autem za granicę.